I cześć i czołem, z tej strony zupełnie absolutny. Witam w kolejnym odcinku z grą Crash Time trzy. E, Cobra. Weźmiemy sobie, a jak będzie piekarnia. Samochód Semira może być. Piękny samochodzik, czerwony. Co my tu możemy zrobić? Plan patroli. Zadania. Szkolenie w terenie znowu. A, już tu muszę zmienić pojazd. No właśnie, szkoda, że tu nie można kolorów zmieniać tych pojazdów. Dobra, trudno.
Unknown caller. Hello?
Hi, Rico. You wanted another job?
Oh, hi. Yeah, sure. What sort of car do you want?
I need an ambulance as soon as possible. Can you get one?
What? A real one?
Of course a real one. Can you or can't you?
Uh, yeah, sure. I can get you one.
Then I'll see you later.
Oh, great. Our car smuggler wants an ambulance.
What?
You know, with sirens.
I know what an ambulance is. I mean, why?
No idea. Maybe I'll find out.
I can't wait to hear what the chief says when we tell her we need an ambulance.
No, those thieves may be watching me. If we go through official channels, they might find out.
Are you saying we should actually steal an ambulance?
Yep.
I think we're gonna need it ourselves if the chief gets wind of this.
Yep.
Okej.
Huh. Where are we gonna steal an ambulance?
Hospital, fire department, airport, take your pick.
To jest.
Okay, I'll drop you off at the nearest ambulance rental.
Jest karetka, ale rozumiem, że muszę wziąć jakąś taką... To nie G T A, <laughs> muszę wziąć taką nieużywaną. Kradniemy karetkę.
O, jest. U strażaków można ukraść. Sukces, pięć gwiazdek.
All right, I'll take this one. I'd sure like to know what they want an ambulance for.
I co ciekawe, karetka ma nitro. Nieźle, nie? Musimy gdzieś odstawić. No zobaczcie, tutaj cyrk przyjechał. Takie rzeczy. Daleko jeszcze. Sorry. To jest na czas. Nie zauważyłem. Nie zdążę chyba. Dobrze, to są te gwiazdki.
Not bad. You sure scrounged that up fast.
Well, the model isn't exactly exclusive.
No, but the client is very exclusive.
What does he need an ambulance for?
If it's none of my business, then it's sure as hell none of yours. Or are you a cop?
I'm just really curious, that's all.
Then I'm curious what you'll have to say about this list.
List?
One of my colleagues was caught. You take his list. All exclusive models we're supposed to deliver. Can you do it?
Whoa, that's quite a list.
Get on it. We'll meet again once you've delivered everything.
Okej. Mamy jakąś listę. Lista pasera. Nowe zadanie.
Czyli tu nadal szkolenie w terenie mamy, ale możemy sobie wybrać. Tu nic nie mogę zrobić e, zadania. Ben o, jest lista pasera. I to jest ta lista, którą musimy dostarczyć. Tylko wszystko mam po, nie wiem, zablokowane. Dobra. To może jeszcze jedno zadanie. Zrobimy sobie jeszcze szkolenie jedno. Jest noc.
Cobra eleven, come in.
This is Cobra eleven.
Hey, you sleepyheads, do you think the training exercise is going to wait just for you?
Training exercise?
I told Ben over a week ago that we would have the highway to ourselves for a couple of hours, thanks to the construction site, and I wanted to perform an exercise.
Oh, cripes. I totally forgot about the exercise.
We're on our way. Stop without us, we've been held up.
All right, I'm expecting you as soon as possible at the assembly point.
Okej. Okay. To musimy się spieszyć. Nawet nie widzę, żeby to było na czas. Ta noc tak średnio mi wyszła w tej grze. Wrażenie, że to są jakieś dziwne barwy. Ruch całkiem spory. Zwykle nie ma tyle aut, a teraz Okej, gdzieś tu zjeżdżamy. Oczywiście przegapiłem zjazd. No i co teraz? Będzie afera. Okej. Na miejsce, na czas.
There you are at last. Were you afraid you couldn't keep up with my best time?
Ha ha ha, very funny. We had an emergency.
Breakfast?
What makes you say that?
My infallible crime-solving powers and the crumbs on your jacket.
<laughs> Let's get started.
You're right. First, I want you to make the car over there stop. Switch on your lights and siren and drive up next to him. He'll stop. You can question him, then let him drive on.
Okej.
After that, I'll tell you over the radio how we proceed.
All right, let's go.
Okej. Mamy zadanie zatrzymać pojazd, podjechać do jego boku, włączyć sygnał świetlny. Jak to było? No jak mam włączyć syrenę? Dobra, jest. Dobra, zatrzymał się. Jest ten plus, że w tej części się samochody zatrzymują.
This time don't use your lights and siren. The car won't stop. Bump him a couple of times during the chase. Most drivers give up then.
Ok, teraz mam go zatrzymać bez, bez sygnałów. Ok. Cztery razy. I jeszcze raz pukniemy i będzie ok. No, wyprzedź mnie.
It looks like the driver isn't bothered by your share of kindness. Push his rear end to the side and get in front of him.
Ok. Prawie się udało. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. O to chodzi.
No co on tak dziwnie. I teraz coś mi chyba nie wyjdzie. Nitro mi się jeszcze skończyło. Dość długo się napełnia. Na szczęście mój pojazd jest szybszy. Okej, stój. Sukces.
Okay, come back to the assembly point.
No, w miarę. Szkolenie wyszło.
Your performance there wasn't bad.
Thanks.
But now it's time for real teamwork. I can't wait to see how you do.
What's that supposed to mean?
Oh, nothing. See that car up there? It's remote controlled. I want you to fire a couple of shots at it. First while standing still and then while driving.
Piece of cake.
Then show me what you can do. I can't wait to see if you beat the best time. If you have permission to shoot and you have line of sight of your opponent, you have to activate the fire mode first. The magazine holds six rounds and you can shoot them the same way you activated the fire mode. After that...
Nie do końca wiem, o co chodzi, ale dobra. Zaraz to zobaczymy. Już tu używałem tego. Tu jest pojazd. Okej. Rozumiem, że to... Nie, kontynuuj. Rozumiem.
That was easy. Is that all you've got?
W miarę proste.
Respect. There were a couple of really good shots in there. Come on back.
Jest autocelowanie tutaj, więc...
So now for something fun.
Lunch?
Almost. At least you can fire up your grill, so to speak.
What?
Use the drones to blow up the remote-controlled cars. Again, first the car that aren't moving, then one on the go. Then we'll meet back here.
Oh, right, well, here we go.
Okej. Teraz muszę włączyć tego... Ten pojazd, tylko teraz, teraz zapomniałem, jak to było.
O, jest, dobra. Podjeżdżam. A ten jest ruchomy, ok. Czemu nie zaliczył? Ma jakieś takie dziwne podwozie. Niskie takie. Okej, udało się. Jakoś tam bokiem go.
That was just the kind of job I like.
I can't wait to hear what you say about the next job.
What now?
You see that truck up there?
Sure.
The driver's had a heart attack and is unconscious. The truck is racing towards the back end of the traffic jam.
Uh-oh.
Seymour, I want you to drive the car steadily next to the truck so that Ben can jump across, take over the truck, and stop it.
What?
The clock's ticking, so move it, you two.
Okej. Jakaś czasówka. Musimy się zrównać z ciężarówką. Ben musi przeskoczyć.
Very good, guys. That's it for today.
No i udało się. Chciał przeskoczyć do ciężarówki, zanim ona dojedzie do pojazdów. Duży parking odblokowany. To byłoby na tyle dzisiaj. Mamy... Czy mamy jakieś fajne nowe pojazdy? Zrobię sobie na pewno miniaturkę. Przydałoby się z karetką, no bo dzisiaj bohaterką była karetka. Tylko problem jest, że jest noc. To mi się nie widzi. No trudno. E, to tyle. Do następnego odcinka. Cześć.